Powietrze w audytorium było gęste od dumy i perfum. Siedziałem z tyłu, nogi skrzyżowane na kostkach, kręgosłup wyprostowany, udając, że nie czuję każdego spojrzenia przesuwającego się w moim kierunku, gdy moje nazwisko odbiło się echem w przestrzeni. Doktor Marshall Ellison, speaker, zagrzmiał. Klasa dziewięćdziesiąt dwa i dumny rodzic tegorocznego maturzysty. Rozległy się oklaski. Ledwo mrugnąłem. Mój ojciec podszedł do podium z tym znajomym chodem chirurga, miarowym, pewnym siebie, w całkowitej kontroli. Wyregulował spinki do mankietów z taką samą starannością, z jaką korygował moją postawę w dzieciństwie. Ani razu nie spojrzał w moją stronę. W byciu lekarzem chodzi o precyzję, zaczął. A wychowanie dziecka, które nim zostanie, jest nie mniej wymagające. Publiczność zaśmiała się z uznaniem. Mój brat Julian promieniał ze swojego miejsca z przodu, a złote sznury wokół jego ramion łapały światło. Nie mogłem go winić. Ciężko pracował. I w przeciwieństwie do mnie trzymał się w ryzach. Mój ojciec kontynuował, malując dopracowany portret dziecięcych ciekawostek Juliana, jego zdyscyplinowanego intelektu, jego dziedzictwa doskonałości. Słyszałem już wersję tego przemówienia podczas kolacji i listów od darczyńców podczas corocznych gal jego szpitala. Ale tym razem było to osobiste. Stał na szczycie oczekiwań naszej rodziny i stamtąd wydawało się, że nie istnieje. Wtedy to nadeszło. Przynajmniej jedno z naszych dzieci sprawiło, że jesteśmy dumni. Bez przerwy. Żadnego wzruszenia. Po prostu kliniczna dostawa. Pokój nie sapnął. Zaśmiali się. Miękki, niezmącony śmiech, jakby to był wewnętrzny żart. Gardło mi się ścisnęło, ale się nie poruszyłem. Nie wzdrygnąłem się. Miałem pustą twarz i skinęłam głową, jakby czyjeś imię padło jak gilotyna. Moja matka grzecznie klaskała, wpatrując się w scenę. Kares, moja najmłodsza siostra, siedziała obok mnie sztywno. Nie odwróciła głowy, ale jej dłoń musnęła moją na sekundę. Cicho i z rozmysłem. Julian nie odwrócił się ani razu. Ja też bym nie spojrzał. To, czego nie wiedzieli, czego żadne z nich nie widziało, to kluczyk do samochodu w mojej dłoni. Smukły, czarny breloczek spoczywający spokojnie między moimi palcami. Logo nie było stąd widoczne. Nie o to chodziło. Nie przyjechałem z Nowego Jorku, by wziąć udział w zawodach. Przyjechałam pokazać się dla Juliana, dla siebie i może dla Kares, która wciąż mieszkała w ich murach. Oklaski rozległy się ponownie, gdy mój ojciec zszedł na dół i uścisnął dłoń dziekana. Moja matka wstała do zdjęcia. Ja pozostałam w tylnym rzędzie, obserwując ich z dystansu, który nie był już emocjonalny, był strategiczny. Na zewnątrz, na pochyłej ścieżce w pobliżu bocznego parkingu, Lamborghini siedziało spokojnie tam, gdzie je zaparkowałem. Na razie ukryte, ale nie na długo. Opuściłem Nowy Jork przed wschodem słońca. Miasto jeszcze nawet nie zaczęło szumieć, tylko kilka ciężarówek dostawczych.
Jeden lub dwóch biegaczy i blask ulicznych świateł odbijający się od maski mojego Lamborghini Urus. Jechałem zachodnią autostradą z pękniętymi szybami i wyłączonym radiem. Cisza była zasłużona. Większość ludzi zakładała, że kupiłem samochód, żeby się popisywać. Niech im będzie. Nie o to chodziło. Chodziło o to, że stałem w salonie dealerskim, wręczając czek z własnym nazwiskiem, bez konieczności podpisywania lub zatwierdzania, i patrzyłem, jak przedstawiciel handlowy zdaje sobie sprawę, że nie jestem czyimś asystentem ani szczęśliwą żoną. Byłam dyrektorem generalnym. HealthBridge Technologies nie miało być firmą. Zaczęło się od frustracji, co by było gdyby, zrodzonej z nieudanej rotacji klinicznej i tablicy w mojej małej kawalerce. Mój pomysł, oparty na sztucznej inteligencji monitor pogarszania się stanu pacjenta w czasie rzeczywistym, mógł oznaczać subtelne spadki, zanim pielęgniarka w ogóle to zauważyła. Mój profesor powiedział, że to ambitne, ale naiwne. Nic nie powiedziałem i i tak go zbudowałem. Pierwsze dwa lata prawie mnie załamały. Wydłużyłem karty kredytowe, żyłem na pizzy w dolarach i pracowałem na pół etatu jako tymczasowy pracownik, by móc opłacić czynsz za mieszkanie bez okien. W dniu, w którym nie mogłem zarobić na wypłatę, zaciągnąłem drugi kredyt hipoteczny na to samo mieszkanie bez okien. W tym samym tygodniu mój ojciec przestał odzwaniać. A teraz, cztery lata później, trzy z największych systemów szpitalnych na północnym wschodzie nawiązały z nami współpracę. W zeszłym miesiącu zamknęliśmy finansowanie serii C. Tydzień temu zatrudniliśmy czterdziestu pracownika. Wczoraj Forbes opublikował artykuł nazywający nas cichą rewolucją w bezpieczeństwie pacjentów. A dzisiaj zaparkowałem na maturze mojego brata, dziesięć stóp od człowieka, który wciąż wierzył, że zmarnowałem swój potencjał. Po ceremonii czekałem, aż tłum zacznie się zmniejszać, zanim udałem się na parking. Słońce przesunęło się na tyle, by uchwycić czarne wykończenie samochodu, sprawiając, że mienił się pod dębami. Kilku studentów stało w pobliżu, wskazując, próbując odgadnąć, do kogo należał. Moje obcasy stuknęły o chodnik. Rozmowy wokół ucichły. Nie podniosłam wzroku. Nacisnęłam tylko raz pilot, a samochód otworzył się z cichym, mechanicznym wydechem. Wtedy go usłyszałam. Emare. Odwróciłam się. Mój ojciec stał kilka kroków ode mnie, z poluzowanym krawatem i marynarką przewieszoną przez ramię. Jego wzrok padł na samochód, a potem z powrotem na mnie. Było w nich coś, jakby niedowierzanie, może nawet dyskomfort, ale nie odezwał się ani słowem. Otworzyłam drzwi, wsunęłam się na siedzenie kierowcy i powoli ruszyłam, żwir chrzęścił pod oponami, gdy zostawiałam kampus za sobą. Gdy wróciłem na trawnik, byli już w kolejce. Moja matka stała pośrodku, wygładzając przód swojej granatowej, jedwabnej sukienki. Julian był obok niej, wciąż rozpromieniony po chwili spędzonej na scenie. Mój ojciec stał na drugim końcu.
Kierując fotografem, jakby kierował zespołem chirurgicznym. Keres unosiła się z tyłu, z telefonem w ręku, jedyna osoba, która wyglądała, jakby wolała być gdzie indziej. Emare, zawołała moja matka, energicznym głosem. Dołącz do rodzinnego zdjęcia. Nie uśmiechnęła się, ale z drugiej strony nigdy się nie uśmiechała, gdy zaskakiwałam ją swoim pojawieniem się. Podeszłam i stanęłam obok Keres, ale zanim fotograf zdążył podnieść aparat, wtrąciła się moja matka. Może umieść Amarę na końcu. Jej sukienka nie pasuje do reszty palety. Miałam na sobie kremową pościel. Wszyscy inni byli w chłodnym granacie, delikatnym różu i węglu. Spojrzałam na siebie i kiwnęłam głową. Oczywiście nie chciałam zepsuć estetyki. Przesunęłam się na skraj, tak jak prosiła. Keres spojrzała na mnie, jej wyraz twarzy był nieczytelny, ale jej dłoń na chwilę znalazła się na mojej. Nic nie powiedziała. Nie musiała. Fotograf dokonał kilku poprawek, przechylając podbródek mojego ojca, zmieniając ułożenie szaty Juliana. Popychając mnie pół kroku dalej. Zgodziłam się. Wiedziałam, jak to wygląda. Trzy lata temu rozesłali kartki świąteczne ze zdjęciem grupowym ze ślubu mojej kuzynki. Wtedy też stałam na krawędzi. Kiedy kartka dotarła pocztą, moje ramię było jedyną rzeczą, która pozostała w przyciętej wersji. Nawet nie zauważyli cięcia. A jeśli tak, to nikt o tym nie wspomniał. Powiedz ser, zawołał fotograf. Uśmiechnęłam się tak, jakbym chciała. Wyuczone zachowanie. Zrobili jeszcze kilka zdjęć, moja matka dostosowywała swoją postawę między każdym z nich, a mój ojciec zerkał na zegarek. Odsunęłam się, gdy przeszli do robienia portretów tylko absolwentom i dumnym rodzicom. Nie zostało to powiedziane, ale było zrozumiałe. Gdy pozowali beze mnie, uchwyciłam własne odbicie w szybie za nimi. Spokojny, opanowany, obecny, ale osobno. I zdałem sobie sprawę, że nie jestem już zły. Po prostu skończyłem. Skończyłam z dopasowywaniem się do ram, do których nigdy nie miałam należeć. Skończyłam z czekaniem na przestrzeń, której najwyraźniej nigdy nie zamierzali mi zaoferować. Julian spojrzał za siebie i skinął mi głową, szybko, szczerze przepraszająco. Odwzajemniłam je bez urazy. Jego zwycięstwo było prawdziwe. Po prostu nie było moje. Odwróciłam się, zanim skończyli wślizgiwać się w poruszający się tłum. Keres poszła kilka kroków za mną, wciąż przyklejona do swojego telefonu. Julian pojawił się w moim biurze w następną środę, bez zapowiedzi. Maja, mój C O O, wetknęła głowę do środka, wyglądając na wpół zaciekawioną, na wpół zaniepokojoną. Przyszedł twój brat, powiedziała, unosząc brew. Wygląda na skonfliktowanego. Powiedziałem jej, żeby go przysłała. Wszedł, wciąż nosząc swój identyfikator konferencyjny, z torbą przewieszoną przez ramię jak tarcza. Jego włosy były trochę bardziej potargane niż zwykle, a pod oczami miał cienie.
Ładny widok, powiedział, spoglądając na panoramę miasta. Nie zdawałem sobie sprawy, że masz całe piętro. Nie mam, odpowiedziałam. Tylko z boku, gdzie jest lepsze światło. Uśmiechnął się słabo i opadł na krzesło naprzeciwko mojego biurka. Przez kilka sekund żadne z nas się nie odzywało. Próbował znaleźć drogę do środka. Pozwoliłem mu na to. W końcu powiedział, myślałem o wszystkim. Zamknęłam laptopa. Dobra, o Hopkinsie, o tym, czy faktycznie jestem. Zatrzymał się, jakby słowa utknęły mu w gardle. Czy faktycznie robię to dla siebie, to zaskoczyło mnie bardziej, niż się spodziewałam. Julian zawsze był ustępliwy, nigdy nie kwestionował planu, nigdy się nie sprzeciwiał. I zapytałam łagodnie. Pochylił się do przodu, opierając łokcie na kolanach. Myślę, że wybrałem neurochirurgię, ponieważ była to najtrudniejsza rzecz na sali. Ponieważ tata by to zaakceptował. Ponieważ wszystko byłoby ciche. Ale w zeszłym miesiącu odbyłem rotację na onkologii dziecięcej, potrząsnął głową. Po prostu czułem się inaczej, jakbym faktycznie robił coś, co miało znaczenie. Coś ludzkiego. Pozwoliłam, by na chwilę zapadła cisza, zanim odpowiedziałam. Więc dlaczego by tego nie kontynuować? Spojrzał w górę. Bo już znasz odpowiedź. Bo tata powie, że marnuje potencjał. Bo mama będzie płakać i nazwie to fazą. Ponieważ byłem złotym dzieckiem przez tak długi czas, że nie wiem, kim jestem bez ich aplauzu. Wstałam i obeszłam biurko, siadając obok niego zamiast po drugiej stronie. Pamiętasz, jak powiedziałam im, że odchodzę ze szkoły medycznej? Powoli skinął głową. Zachowywali się, jakbyś umarł. Jeszcze nie wiedziałem, co buduję, powiedziałem. Wiedziałam tylko, że to, kim się staję, nie jest kimś, z kim mogłabym żyć. I wciąż zajęło mi miesiące, by powiedzieć to na głos. Wpatrywał się w swoje dłonie. Nie chcę obudzić się w wieku czterdziestu lat i zdać sobie sprawy, że zbudowałem życie, które pasuje do wszystkich oprócz mnie. Kropka. Nie będziesz, powiedziałem. Ponieważ teraz zadajesz to pytanie. Nie odpowiedział od razu, ale widziałem, że coś się zmienia. Pierwsze pęknięcie w scenariuszu, który realizował od lat. Spojrzał w górę, tym razem z czymś, co niemal przypominało ulgę. Czy poparłbyś mnie? To znaczy, gdybym odszedł od tego wszystkiego. Nie zawahałem się. Cokolwiek byś potrzebował. Odetchnął, jakby wstrzymywał oddech przez trzy lata. W porządku. W takim razie chyba muszę zadzwonić. Julian chodził po krawędzi mojego balkonu, trzymając telefon w jednej ręce, a drugą zaciskał i rozluźniał, jakby nie mógł się zdecydować, czy się usztywnić, czy zamachnąć. Od godziny ćwiczył tę rozmowę, ale oboje wiedzieliśmy, że żaden scenariusz jej nie ułatwi.
Zostałam w środku, dając mu przestrzeń, pozwalając mu dokonać wyboru. Zadzwonił tuż po ósmej. Usłyszałem, jak mówi, cześć tato. A potem ton się obniżył. Nie w głośności, nasz ojciec nigdy nie krzyczał, ale w precyzji. Jakby wrócił na salę operacyjną i analizował błąd, którego nie mógł tolerować. Julian utrzymał swój głos na poziomie. Wyjaśnił swoje zainteresowanie onkologią dziecięcą, decyzję o odroczeniu rezydentury neurochirurgii. Podziękował mu nawet za możliwości. Przez chwilę myślałem, że może to wystarczy. Potem zobaczyłem zmianę postawy Juliana. Sztywna. Obronną. Masz rację, powiedział. Jeśli oznacza to utratę wsparcia finansowego, poradzę sobie. Zapadła cisza. Nie, tu nie chodzi o Amarę. Tu chodzi o mnie. Wyszedłem cicho w samą porę, by usłyszeć, jak mówi, nie odchodzę od medycyny, tato. Idę w kierunku tej jej części, która faktycznie ma dla mnie sens. Zakończył rozmowę, nie czekając na pożegnanie. Po prostu trzymał telefon w dłoni, jakby stał się ciężki. Podałam mu szklankę wody, którą wcześniej nalałam. Wziął ją, nie patrząc na mnie, wypił połowę i usiadł. Odcięta, zapytałam cicho. Przytaknął. Finansowo, emocjonalnie, symbolicznie. Pełny pakiet. Nie płakał. Nawet nie mrugnął. Ale wiedziałam, ile kosztowało go stanie tam i niepoddanie się. Zadzwonił mój telefon. Karras, tata Karrasa, burzy się, jakby to był Defkan jeden. Mama udaje, że płacze. Wciąż powtarza, najpierw Emare, teraz Julian. Jakby to była choroba. Nie odpowiedziałem. Po prostu odwróciłem ekran w stronę Juliana. Uśmiechnął się lekko gorzko, ale z wdzięcznością. Chyba oboje jesteśmy zaraźliwi. Usiadłam obok niego ramię w ramię. Odetchnął. To dziwne. To boli. Ale też czuję się dobrze. To prawda, powiedziałam. Po prostu nie zrozumieli, że miłość nie powinna być warunkowa. Nie odpowiedział. Ale sposób, w jaki siedział wyprostowany, powiedział mi, że zaczyna w to wierzyć. Temat wiadomości brzmiał: propozycja współpracy strategicznej, Centrum Medyczne Stopnie Elias. Kliknąłem bez zastanowienia, spodziewając się ankiety lub aktualizacji dla absolwentów. Ale podpis na dole mnie powstrzymał. Doktor Lena Herou, szefowa działu innowacji w S T Elias Medical. Szpitalu mojego ojca. Nie kontaktowali się przez niego. Nie było żadnej wzmianki o jego nazwisku, żadnego C C, żadnego kanału zwrotnego. To było formalne, bezpośrednie i całkowicie profesjonalne. Widzieli nasze opublikowane wyniki, wyniki naszej platformy i chcieli zbadać pilotaż. Przez chwilę po prostu siedziałem, ponownie czytając e-mail. Rok temu coś by mi się w piersi zakręciło. Zastanawiałbym się, czy w końcu zmienił zdanie, w końcu otworzył drzwi. Ale to nie była jałmużna, to było uznanie.
Zdobyte, a nie odziedziczone. Przekazałem go Mai z prostym, idźmy naprzód, zapętlmy się legalnie. Potem zamknąłem laptopa i stanąłem przy oknie. Tego wieczoru Karis zadzwoniła do mnie ze swojej sypialni. Włosy spięte w kok, rękawy bluzy naciągnięte na ręce. Jesteś w naszych wiadomościach, powiedziała, obracając ekran, abym mógł zobaczyć segment. Lokalna prezenterka krótko opisała moją twarz na bocznym banerze. Startup Ellisona ratuje życie na O I O M I E. Tata nic nie powiedział, dodała. Ale w połowie wyłączył głośność. Mama zapytała, czy wybierasz się na galę w październiku. Roześmiałem się. To nowy rekord, całe pięć miesięcy udawania, że nie jestem martwa. Karis uśmiechnęła się i pochyliła. Dzięki tobie łatwiej wyobrazić sobie życie poza nimi. Może nie będę musiała aplikować do Duke'a tylko dlatego, że jest imponujący. Jej głos lekko się załamał, ale nie mrugnęła. Widziałam w niej siebie, młodszą o trzynaście lat, wciąż naginającą się do ich woli, wciąż mając nadzieję, że pokochają jej wersję, która nie istniała. Nie musisz stawać się ich historią, powiedziałam. Możesz napisać własną. Przytaknęła, milcząc przez chwilę. Jeśli to zrobię, umieszczę cię w podziękowaniach. Uśmiechnąłem się. Tylko dobrze przeliteruj moje imię. Połączenie się zakończyło. Wpatrywałem się w swoje odbicie w przyciemnionej szybie. Nie czekałam już dłużej. Nie na ich zrozumienie. Nie na klaskanie. Nie na pozwolenie na zajęcie miejsca. Julian wybrał miejsce. Niepozorną włoską knajpkę schowaną między księgarnią a pralnią chemiczną w West Village. Bez rezerwacji, bez ceremonii. Tylko dwójka rodzeństwa i butelka wina, której nazwy żadne z nas nie potrafiło wymówić. Nie czekał nawet na chleb. Odroczyłem, powiedział, odkładając telefon, jakby właśnie wydał na siebie wyrok śmierci. Rezydencja, zapytałem, chociaż już wiedziałem. Przytaknął. Oficjalnie byli zaskoczeni, ale uszanowali to. I tata, powolny oddech, wciąż milczący. Podniosłem swój kieliszek. Do oddychania, bez pozwolenia. Stuknął swoją szklanką o moją, po czym uśmiechnął się. Wiesz, C E O, powiedziała Kara. Chcę założyć klub wyrzutków rodziny Walkerów. Ty i ja jako współzałożyciele. Roześmiałem się. Czy dostaniemy niestandardowy haft Jacketa? Myślę, że od dwa tysiące osiemnastego roku będzie nieapologetycznie rozczarowujący. Po raz pierwszy od lat cisza między nami była bezpieczna. Żadnych oczekiwań, żadnych osiągnięć, tylko prawdziwość. Julian odchylił się do tyłu i spojrzał na mnie.
Jakby widział coś po raz pierwszy. Kiedyś myślałem, że się ciebie wstydzą. Ale teraz myślę, że bali się tego, co ujawni twoja wolność. Kropka. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Miał rację. Kropka. Później tej nocy Kara wysłała mi zdjęcie. Półka z książkami w salonie naszej rodziny. Trzy moje magazyny starannie ułożone na górnej półce. Tuż obok podręczników chirurgicznych mojego ojca. Karis. Nikt nie powiedział ani słowa. Po prostu teraz tam są. Kropka. Wpatrywałam się w obraz, szukając uczucia, które mi towarzyszyło. Nieusprawiedliwiony, niezły, po prostu skończony. Jak rana, która w końcu zamknęła się bez fanfar. Julian nocował u mnie. Gdy zasnął na kanapie, na wpół owinięty starym kocem, usiadłem przy biurku i otworzyłem folder, który trzymałem zakopany w szkicach. Nadszedł czas, aby R S V P na tę galę. Tym razem nie jako czyjaś córka, ale jako ktoś, kto zbudował coś, dlaczego warto było wejść na salę. Sala balowa mieniła się złotym światłem, wszystkie aksamitne panele i orkiestrowe świsty. Miejsce, w którym reputacja była polerowana, a nie kwestionowana. Weszłam do środka na równych obcasach, z równym oddechem i Mają u boku. Wyglądała, jakby specjalnie dla niej uszyto garnitur władzy i technicznie rzecz biorąc, tak właśnie było. Wydarzenie dotyczyło nagrody Legacy and Medicine Award i oczywiście mój ojciec był jej laureatem. Jego imię zdobiło okładkę programu wytłoczoną czcionką seryf. W życiorysie napisano, że przez trzydzieści lat rozwijał chirurgię, kierował szpitalem i był mentorem dla pokolenia przyszłych uzdrowicieli. Moje nazwisko nie zostało wymienione, ale nie spodziewałem się tego. Ludzie zauważyli mnie, gdy weszliśmy. Niektórzy szeptali, kilku uśmiechało się ostrożnie. Ci sami mężczyźni, którzy kiedyś zwracali się do mnie jako do córki doktora Ellisona, teraz patrzyli na mnie inaczej, jakbym stała się czymś na tyle solidnym, by rzucać własny cień. Siedzieliśmy blisko środka, nie z przodu, nie z tyłu, po prostu tam, gdzie nasze miejsce. Kiedy mój ojciec wszedł na scenę, był rześki jak zawsze, miarowy głos, powolne ukłony, bezwysiłkowe dowodzenie. Mówił o doskonałości, dziedzictwie i przekraczaniu granic. Słuchałem, popijając ze szklanki, nie z goryczą, ale z jasnością. Słowa się nie zmieniły, ale ja tak. Po oklaskach zaczęło się mieszanie. Patrzyłem, jak ściska dłonie ludziom, którzy kiedyś odtrącili mnie mimochodem, nazywając moją pracę uroczą lub szlachetną, zanim zapytali, czy kiedykolwiek myślałem o ponownym złożeniu podania na studia medyczne. Nie podeszłam do niego, nie musiałam. W pewnym momencie Maja pochyliła się i szepnęła, ciągle pytają, czy będziesz przemawiać. Uśmiechnąłem się. Niech się zastanawiają. Zanim wyszliśmy, zatrzymałem się przy wystawie zdjęć. Był tam w czerni i bieli, trzymając Juliana jako dziecko w jednym kadrze, pozując z tablicą pamiątkową w innym. Ale to, które mnie przykuło, to szczery hymn w skrzyżowanych ramionach Skruba.
Stojącego tuż przed salą operacyjną. Bez podpisu, bez kontekstu, po prostu człowiek, który spędził życie na opanowaniu kontroli. Kropka I oto byłem, nie prosząc już o nic. Gdy wsiadłem z Mają do samochodu, nie oglądałem się za siebie. Ani na salę balową, ani na światła reflektorów, ani na niego. W tej nocy nie chodziło o bycie widzianą, chodziło o to, że już nie musiałam być.